<laughs> Aha! Stwory z Narnii! Jestem książę Szlam Sam! Uratuję was! Hmm? Wciąż jestem tutaj? Ach. Jeszcze raz! Wow! <laughs> W jakim jesteśmy uniwersum? Hej, masz na imię Susan, tak? Niech mnie cheddar, wciąż tu jestem! Znów? To chyba żarty. Chyba źle skręciłem. Ech.
Hej, hej, dokąd się wybierasz? Chcesz to wyjaśnić?
To proste. Chcę się udać do magicznej krainy pełnej tajemnic i przygód.
Ale ta szafa się nie nadaje. Potrzebujesz innej.
Serio? Da się taką kupić?
Możemy ją zbudować. Chodźmy!
Juhu!
Cześć, kochani. Widzieliście naszego przyjaciela z lasu? A może koci autobus?
O co chodzi? Czy będzie padać, Suzy?
Na pewno nie w domu. Właściwie to chciałam przywołać leśnego ducha. Siup! Jest wielki, puchaty i będzie inspiracją dla magicznej półki. Masz pojęcie, o kim mowa?
Kto jest najsłynniejszym i najmilszym leśnym stworem?
Sami to nie fair. Powinieneś sam zgadnąć. Swoją drogą, gdybyś poczekał, to sam byś zobaczył.
W każdym razie znam już odpowiedź. <laughs> Poczekajcie, ludziska. Jeszcze chwilę! Ej, Susan, powoli! Rozpoznaliście Totoro? To magiczne stworzenie, o którym mówiłaś?
Tak, zgadza się. Teraz wytnijmy kształt przedniej części. Kochani, poproście dorosłego o pomoc. Powinniście wyciąć coś takiego. To będzie fajny projekt.
Chyba o czymś zapomniałaś, Sue. Już ci pomagam! Rety kotlety, ta szafka pomieści całą Tibidabę!
<laughs> Chciałbyś, ale pomieści w środku jedną przygodę. Następny element wpadł nam w ręce.
Co? Wyglądają niemal identycznie. Co z nimi zrobimy?
Musimy wyciąć tu duże koło, żeby zrobić środkową część ramy.
Nic nie mów. Zrobimy to tak, jak Totoro mnie uczył. O, wezmę to. O, kto? Ej, już skończyłaś?
Na Tibidabę magia Totoro działa jak zaklęcie. Skopiujmy ten element i zróbmy jeszcze tył. Poprosimy leśne duszki o pomoc?
Nie odpowiadają. Musimy polegać na sobie.
Świetnie, pokażmy tej tekturze, co potrafimy. <laughs>
Wow, jaka ona poważna. Ludziska, subskrybujcie, żeby ją pocieszyć. Na mozzarellę zmieścimy się we dwoje. Będziemy mieć wspólne przygody.
Pójdę się spakować, a ty dokończ projekt, dobrze? <laughs>
Nie, proszę, zostań, Suzy. Działajmy jako drużyna.
Do dzieła! Gotowy? Raz, dwa, trzy!
Wow, Sue, te kawałki są pomalowane! Fajnie, podobają mi się.
Przed nami jeszcze sporo pracy. Kończę przygotowania do następnego etapu. Teraz twoja kolej. Wytnij wszystkie narysowane części.
Haha, nie musisz prosić! Ledwo się powstrzymuję. Jupi! <laughs>
Wow, coś wspaniałego! Sami jesteś super!
Chcecie zobaczyć, co będzie w środku Totoro? To nie odchodźcie!
Zróbmy jeszcze jeden element, żeby dokończyć ramę. Przetniemy elementy po środku i zamocujemy.
Suzy, jesteś pewna, że to tu? Sprawdź dokładnie pomiary.
Masz rację, jakiś ty mądry. Sprawdźmy jeszcze raz.
Ej, co to ma znaczyć?
Tak, to dwa i pół szlamika. Wszystko gra.
Jak mogłaś, Suzan? Myślałem, że jesteś lepsza.
Cóż, skoro mi nie ufasz, to sam przygotuj resztę elementów.
Pewnie, że to zrobię. Hm, co ty w ogóle?
Weź ten, ten i jeszcze ten.
Ach, oby zachować równowagę.
Kochani, zróbcie to samo z pozostałymi elementami, a potem przetnijcie po środku. Ale nie przecinajcie do końca. To bardzo ważne. Widzicie?
Słyszałem. I co teraz?
Teraz przyczepimy te części do środkowej części ramy szafki. Ten przyczepię na dole, obok łapki Totoro.
Niech mnie cheddar! Weź też drugi element.
Kochani, teraz druga noga naszej szafki i... Bam! Teraz stoi!
Więc inne części są niepotrzebne.
<laughs> Pewnie, że nie sami. Proszę, wezmę jeden i wszystko pokażę.
Co pokażesz? Ech, Suzy, poczekaj!
Przyczepimy inne części do ramy, żeby stworzyć szkielet szafki.
Totoro by się cieszył. Dalej, Suzan, zróbmy to!
Teraz możemy złożyć elementy i zbudować szafkę w kształcie Totoro. To będzie z przodu. A to z tyłu. Sami jesteś tam?
Ej, mieliśmy cztery elementy. Gdzie ostatni?
Hmm, może zabrały go leśne duszki. Są nieopanowane.
Nie powinny ze mną zadzierać. Sprytny szlam jest w drodze. Ha!
Poszedł sobie? Hej, Sami, łatwo cię.
Aha, mam cię, sprytna Suzan. Wszystkiego się domyśliłem. Ten element jest mój.
Sami jesteś niezwykły. Tym się zajmiemy później. Hej, dokąd się wybierasz? Wnętrze szafki nie jest gotowe. Musimy to przykleić, żeby stworzyć wewnątrz ścianę.
Dobrze, poświęcę karierę myśliwego, żeby ci pomóc.
Odsuń się nieco, a ja posmaruję wszystko klejem. Kochani, bez pośpiechu zamontujcie wewnętrzną część szafki.
Ciekawe, co to jest? Ha? Mogę? Niech mnie cheddar! O, najpierw zniknęły drzwi, a teraz to!
Sami zrobiłam ten otwór na światełka. Nie przejmuj się nim. A oto drzwi do szafki. Kochani, ostrożnie.
Co? Ej, to jest genialne i niesprawiedliwe!
Poczekaj, aż zobaczysz inny trik. Nazywa się magiczne składanie szafy.
Rety kotlety, jakie to fajne! Co mówiłaś o magii? Co?
Co? Nie słyszę, wybacz. <laughs>
Nie odchodźcie! Jakoś stąd wyjdę! Ludziska? Ludziska! Aaa!
Puk, puk. Sami, możesz wyjść? Ach, pewnie gdzieś sobie poszedł. Może do innego wymiaru? No cóż, pójdę sobie.
Uuu, co za podróż! Do widzenia! Dzięki za schronienie! O, tu jesteś! Przepraszam, ale odbywałem podróż po wnętrzu szafki. Ej, co to jest?
Chyba odkryłam twoją tajemnicę, Sami.
Ej, nie zaglądaj tam! Mówiłem, że to nie tak, jak myślisz.
Jak się przecisnąłeś przez ten mały otwór? Dla szlamika to żaden problem.
Co? Nie! Poprosiłem magiczne duszki o pomoc.
Dzięki Tibidabie, teraz zajmiemy się oświetleniem. Teraz dokończymy boczne części. Kochani, przyda wam się pomoc. To dość duży i ciężki element.
Dalej, Suzy! Pomagam, prawda?
O tak, czuję przepływ energii. W moich rękach.
Jeszcze trochę! Dasz sobie radę! Totoro w ciebie wierzy!
Ach, w końcu, co za przeżycie. Muszę odpocząć.
Pomogę ci, tylko poproś. Co teraz zrobisz?
Jesteś niecierpliwy. Teraz twoja ulubiona część.
Kolorowanie! Juhu! W końcu Totoro będzie prawdziwy!
Ale się cieszy. Kochani, domalujmy mu buzię. Zaczniemy od wielkich, okrągłych oczu. Proszę bardzo.
Wow, czy jestem jedynym latającym malarzem? Juhu! Do dzieła! A, nic mi nie jest!
<laughs> Na pewno pierwszym latającym szlamikiem. Spójrz na to dzieło.
Rety kotlety, wrodzony talent, co?
Czy to nie oczywiste? <laughs> A teraz zakończmy pracę. Hop!
Totoro, uśmiech! Zostań z nami na zawsze!
<laughs> Wygląda na zdziwionego. Co wy na to?
Na co czekamy? Wstawmy rzeczy na naszą półkę! Juhu!
Sami, gdzie jesteś? Pora na przygodę! Hmm, to dziwne. Totoro, widziałeś gdzieś Sama? To chyba znaczy tak. Kochani, zajrzymy do środka? Popatrzcie, on podróżuje w swoich snach. <laughs> Dzięki, Totoro. Wyruszymy na przygodę kiedy indziej. Dajcie łapkę w górę, jeśli spodobała wam się szafka Totoro. Do zobaczenia! Pa, pa!